Wszyscy znają ten obraz byka. Cierpliwy, spokojny, niezawodny. Ten przyjaciel, który nigdy nie podnosi głosu, który zawsze jest tam, gdy go potrzebujesz, który wybacza twoje błędy z delikatnym uśmiechem. Osoba, do której wszyscy się zwracają, gdy burza życiowa uderza mocno, bo wiedzą, że znajdą bezpieczną przystań w tym ciepłym i pełnym miłości uścisku. Ale jest coś, o czym nikt ci nie mówi o urodzonych w znaku byka. Coś, czego oni sami potrzebują lat, żeby odkryć o sobie. Podczas gdy świat widzi tylko spokojną twarz, istnieje złożona sieć emocjonalnych ran pulsująca pod tą pozorną spokojem. Rany, które gdy są dotknięte, ujawniają intensywność emocjonalną, której niewiele osób podejrzewa. Prawda jest taka, że byk nie zapomina. Naprawdę nie. Mogą się uśmiechać. Mogą nawet udawać, że wszystko jest w porządku, ale ich dusze niosą każde rozczarowanie jak niewidoczne blizny. A gdy przekraczasz pewne granice, gdy ranisz coś świętego w nich, nie ma powrotu. Wybaczenie po prostu nie następuje. Te 5 rzeczy, które dziś ujawnię, to nie kaprysy czy fochy. To głębokie rany, które dotykają najbardziej wrażliwej istoty tych urodzonych pod tym znakiem. To złamania zaufania, które bolą tak bardzo, że na zawsze zmieniają sposób, w jaki byk na ciebie patrzy. Przygotuj się, bo to, co zaraz odkryjesz, całkowicie zmieni twoją percepcję byków, których znasz. A może, tylko może, rozpoznasz niektóre z tych ran w sobie samym.
Jeśli dotarłeś aż tutaj,
Prawdopodobnie masz wyjątkowego byka w swoim życiu. A może jesteś bykiem i w końcu chcesz zrozumieć, dlaczego pewne żale nigdy nie opuszczają twojej piersi. Bez względu na to, ten film będzie głęboką podróżą przez najbardziej wrażliwe zakątki duszy byka. Zanim zanurzymy się w to odkrycie, bardzo mi pomoże, jeśli subskrybujesz kanał i zostawisz łapkę w górę. To nie tylko dla algorytmu, to dlatego, że treści takie jak ta, które wykraczają poza powierzchowną astrologię, muszą dotrzeć do tych, którzy naprawdę tego potrzebują. A jeśli jesteś bykiem lub znasz kogoś takiego, zostaw komentarz mówiąc, która z tych 5 ran najbardziej cię poruszyła. Byki są mistrzami ukrywania swoich najgłębszych bólów. Zbudowały sobie reputację wiecznych wyrozumiałych, tych, którzy zawsze wybaczają, tych, którzy nigdy nie żywią urazy. Ale dziś pokażę, że istnieje strona tej historii, o której nikt nie mówi. Strona, gdzie cierpliwość ma granice i gdzie pewne zdrady zostawiają trwałe ślady. Przez lata studiowania astrologii i rozmawiania z setkami byków odkryłem wzorce emocjonalne, które się powtarzają. Konkretne rany, które gdy są aktywowane, sprawiają, że najłagodniejsza osoba na świecie staje się niedostępna na zawsze. Nie ze złośliwości, nie z zemsty, ale z czystej ochrony duszy, która już została zbyt bardzo zraniona. To, co odkryjesz w następnych minutach, może na zawsze zmienić twoje relacje z bykami. Może pomóc ci zrozumieć, dlaczego ta wyjątkowa osoba nagle stała się dystansowa, dlaczego przyjaciel byk nigdy już nie był taki sam po określonej sytuacji. A jeśli jesteś bykiem, Przygotuj się na rozpoznanie siebie w sposób, jakiego może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Kiedy byk naprawdę się przed kimś otwiera, to nie jest prosty proces. To jak oglądanie rzadkiego kwiatu kwitnącego w zwolnionym tempie. Każdy płatek odsłaniany z najwyższą ostrożnością. Każdy sekret dzielony jak święty dar. Nie robią tego dla byle kogo. Emocjonalna bliskość dla byka to coś, co buduje się cegłą za cegłą, przez miesiące, czasem lata. Ale gdy w końcu decydują się zaufać, gdy opuszczają wszystkie straże i pokazują swoje najgłębsze słabości, istnieje ciche oczekiwanie, że ta intymność będzie traktowana jak skarb, którym naprawdę jest. Nie mówię tylko o oczywistych sekretach. Mówię o tych dziecięcych lękach, które wciąż ich prześladują, o tych niepewnościach, których nigdy nie przyznaliby publicznie, o tych łzach, które rozlewają tylko w ciemności. Pierwszy niewybaczalny grzech przeciwko bykowi to używanie tej intymności jako broni. To wzięcie dokładnie tego, co ci powierzyli w momencie wrażliwości i rzucenie im tego w twarz podczas kłótni. To obnażenie ich słabości przed innymi ludźmi, jakby to było coś banalnego. To śmianie się lub bagatelizowanie tego, co dla nich reprezentuje najczystszą esencję tego, kim są. Pamiętam byczycę, która opowiedziała mi o dniu, gdy jej partner podczas kłótni wspomniał przy znajomych o traumie z dzieciństwa, którą podzieliła się tylko z nim. Powiedziała, że to było, jakby coś w niej umarło w tym momencie. Nie było krzyków, nie było dramatu. Po prostu się uśmiechnęła, zmieniła temat i wewnętrznie zamknęła na zawsze te drzwi, które dla niego otworzyła. Ból nie pochodzi tylko z ujawnienia. Pochodzi ze złamania świętej umowy, która nigdy nie została wyrażona słowami, ale która dla nich była absolutna. Gdy byk dzieli się swoją intymnością, mówi: ufam ci ze swoją duszą. A gdy to zaufanie zostaje złamane, nie ma możliwości naprawienia. Mogą nadal z tobą rozmawiać, mogą nawet utrzymywać uprzejme relacje, ale to głębokie połączenie, ta możliwość prawdziwej bliskości, odchodzi na zawsze. To jakby część ich po prostu zniknęła z równania i bez względu na to, jak bardzo próbujesz, nigdy już nie będziesz mógł uzyskać dostępu do tej wrażliwej i prawdziwej wersji osoby, która kiedyś się całkowicie oddała. Rana staje się jeszcze głębsza, gdy zdają sobie sprawę, że inni ludzie nie przywiązują takiej samej wagi do intymności jak oni. Podczas gdy dla wielu dzielenie się sekretami to coś przypadkowego, dla byka każde osobiste wyznanie to akt odwagi. To wyjście ze strefy komfortu emocjonalnego, gdzie czują się bezpieczni. Dlatego gdy ta intymność zostaje zdradzona, to nie jest tylko kłótnia, którą można rozwiązać przeprosinami. To złamanie czegoś fundamentalnego w sposobie, w jaki cię postrzegają. To odkrycie, że to, co dla nich było święte, dla ciebie było tylko informacją, a z tego odkrycia byk nigdy się całkowicie nie wylecza. Od momentu przekroczenia tej linii rozwijają publiczną wersję siebie do interakcji z tobą. Uprzejmą, funkcjonalną, ale całkowicie powierzchowną.
Prawdziwa osoba, ze wszystkimi swoimi złożonościami i wrażliwościami, zostaje zachowana dla tych, którzy naprawdę na to zasługują. A ty właśnie na zawsze straciłeś prawo do jej poznania. Istnieje przepastna różnica między niezgadzaniem się z bykiem, a brakiem szacunku dla tego, w co głęboko wierzy. Z natury są to osoby tolerancyjne, które potrafią pokojowo współistnieć z opiniami różnymi od swoich. Ale gdy atakujesz lub wyśmiewasz wartości, które stanowią podstawę ich tożsamości, dzieje się coś nieodwracalnego w ich wnętrzu. Wartości byka to nie tylko przypadkowe opinie, które można zmienić dobrą argumentacją. To filary zbudowane przez lata doświadczeń, refleksji i często cierpienia. Mogą to być wartości dotyczące rodziny, lojalności, uczciwości, właściwego sposobu traktowania ludzi. Bez względu na to, czym są, te wartości stanowią integralną część tego, kim oni są. Gdy kpisz z tych wartości, gdy nazywasz je naiwnymi czy przestarzałymi, gdy działasz celowo w sposób przeciwny do tego, co uważają za słuszne, nie tylko się nie zgadzasz, atakujesz samą esencję ich tożsamości. A dla byka to wypowiedzenie wojny, której nie można wybaczyć. Poznałem byka, który zakończył 20-letnią przyjaźń, ponieważ przyjaciel ciągle żartował z jego oddania rodzinie. Dla przyjaciela to były tylko niewinne żarty. Dla byka każdy żart to była sztyleta w jego sposób widzenia świata. Każdy śmiech to był brak szacunku dla tego, co uważał za najważniejsze w życiu. Kwestia nie w tym, że oczekują, by wszyscy myśleli tak samo jak oni. Czego nie mogą wybaczyć, to podstawowy brak szacunku dla tego, co ich motywuje. Możesz się nie zgadzać, możesz nawet próbować ich przekonać, że istnieją inne sposoby patrzenia na rzeczy. Ale w momencie, gdy lekceważysz lub wyśmiewasz ich podstawowe wartości, przekraczasz czerwoną linię. Co czyni to jeszcze bardziej bolesnym, to fakt, że byki mają tendencję do głębokiego szanowania cudzych wartości, nawet gdy się z nimi nie zgadzają. Mogą uważać twoją filozofię życia za całkowicie błędną, ale nigdy by jej publicznie nie wyśmiali. Oczekują takiego samego szacunku w zamian. Gdy nie otrzymują tego szacunku, rana wykracza daleko poza zranione ego. To postrzeganie, że nie widzisz ich jako osoby godnej uwagi. To zrozumienie, że to, co uważają za święte, dla ciebie to powód do żartów. A z tej percepcji związek nigdy się nie wylecza. Ból intensyfikuje się, ponieważ podstawowe wartości to nie powierzchowne wybory. To odbicia ich najbardziej znaczących doświadczeń, ich najgłębszych ran, ich najszczerszych nadziei. Gdy atakujesz te wartości, atakujesz historię życia, która je ukształtowała. Mówisz, że wszystko to, co sprawiło, że stali się tym, kim są dzisiaj, to bzdura. Mogą nawet próbować wyjaśnić, dlaczego określona wartość jest dla nich ważna, Mogą otworzyć swoje serce i opowiedzieć o doświadczeniach, które doprowadziły ich do przyjęcia określonych przekonań. Ale jeśli mimo to nadal brakuje ci szacunku, po prostu się poddają. Nie próbują cię przekonać. Poddają się w stosunku do ciebie. Od tego momentu stajesz się osobą, która nie zasługuje na dostęp do ich wewnętrznego świata. Osobą, która wykazała brak dojrzałości emocjonalnej niezbędnej do szanowania fundamentalnych różnic. A dla byka to wada charakteru, której nie da się naprawić. Aby zrozumieć, dlaczego byk nigdy nie wybacza komuś, kto łamie ważne zobowiązania, musisz zrozumieć, co zobowiązanie dla niego oznacza. To nie tylko przypadkowa obietnica czy tymczasowa umowa. Gdy byk zobowiązuje się do czegoś lub kogoś, robi głęboką inwestycję emocjonalną, reorganizując swoje życie wewnętrzne, aby włączyć tę odpowiedzialność jako część swojej tożsamości. To ludzie, którzy traktują swoje słowa poważnie w sposób, który może wydawać się przesadny dla innych znaków. Gdy mówią, że coś zrobią, gdy obiecują być obecni, gdy podejmują się odpowiedzialności, staje się to częścią ich osobistej integralności. Złamanie zobowiązania to nie tylko zmiana planów, to złamanie kawałka siebie. Dlatego gdy łamiesz ważne zobowiązanie wobec byka, nie tylko powoduje niedogodności. Atakujesz bezpośrednio coś, co uważają za fundamentalne – niezawodność. A dla kogoś, kto buduje swoją tożsamość na byciu osobą, na której inni mogą polegać, odkrycie, że ty nie masz tej samej integralności, jest druzgocące. To, co najbardziej boli, to nie zawsze praktyczny wpływ złamania zobowiązania. To percepcja, że nie przywiązujesz takiej samej wagi do swojego słowa, jak oni do swojego. To odkrycie, że to, co dla nich jest święte, dla ciebie jest negocjowalne w zależności od wygody chwili. Jedna byczka opowiedziała mi, jak się czuła, gdy jej siostra nie przyszła na jej ślub, bo pojawiła się ciekawa okazja zawodowa. Dla siostry to był racjonalny wybór. W końcu ślub zdarza się raz, ale okazje zawodowe są rzadkie. Dla byczki to było odkrycie, że nie była wystarczającym priorytetem, aby siostra dotrzymała podjętego zobowiązania. Rozumieją, że nieprzewidziane rzeczy się zdarzają, że pojawiają się sytuacje awaryjne, że czasem okoliczności naprawdę poza kontrolą uniemożliwiają dotrzymanie obietnicy. Czego nie wybaczają, to gdy zdają sobie sprawę, że zobowiązanie zostało złamane dla wygody, z braku planowania lub bo pojawiło się coś ciekawszego. Rana pogłębia się, gdy próbujesz zbagatelizować wagę złamanego zobowiązania. Gdy zachowujesz się, jakby to było coś małego, jakby przesadzali, czując się urażeni. Dla byka to dodawanie obrazy do urazu. Nie tylko złamałeś swoje słowo, ale jeszcze chcesz, żeby uwierzyli, że to nie było nic wielkiego. Mogą nawet próbować racjonalizować, próbować zrozumieć twoje powody, próbować znaleźć sposób na wybaczenie. Ale część z nich nigdy nie zapomina.
Że gdy musieli na ciebie liczyć, cię nie było, a to wspomnienie na zawsze zmienia sposób, w jaki się z tobą łączą. Od tego momentu uczą się nie liczyć już na ciebie w ważnych sprawach. Mogą utrzymywać relacje, mogą nawet nadal planować razem, ale zawsze z planem B w zanadrzu. Bo teraz wiedzą, że twoje słowo nie ma takiej wagi, jaką powinno mieć. To jedna z najtrudniejszych ran do wyleczenia, bo trafia prosto w sedno tego, co byk najbardziej ceni w związku. Niezawodność. Gdy to zaufanie zostanie złamane, nigdy się całkowicie nie odbudowuje. Zawsze pozostaje ta mała wątpliwość, ta emocjonalna ochrona, to wspomnienie, że już raz ich zawiodłeś i możesz zawieść ponownie. Jest coś szczególnie okrutnego w wykorzystywaniu naturalnej hojności byka. Nie są hojni z naiwności czy braku inteligencji. Są hojni, bo naprawdę wierzą, że pomaganie innym to fundamentalna część tego, co znaczy być dobrą osobą. Gdy manipulujesz tą hojnością, nie tylko ich wykorzystujesz. Deprawujesz coś czystego w ich duszy. Hojność byka pochodzi z głębokiego miejsca emocjonalnej obfitości. Naprawdę czują się dobrze, gdy mogą ułatwić komuś życie, gdy mogą być użyteczni, gdy mogą okazać miłość przez konkretne czyny. To nie jest kalkulowana hojność, robiona w oczekiwaniu na coś w zamian. To naturalna ekspresja ich opiekuńczej i chroniącej natury. Dlatego, gdy ktoś systematycznie wykorzystuje tę hojność, gdy zawsze pojawia się tylko, gdy czegoś potrzebuje, gdy nigdy nie odwzajemnia ani nie okazuje prawdziwej wdzięczności, coś w byku zaczyna powoli umierać. Nie sama hojność, ale zaufanie, że ludzie są w zasadzie dobrzy i zasługują na pomoc. To, co najbardziej boli, to nawet niematerialne wykorzystanie, chociaż to też boli. To, co naprawdę rani, to odkrycie, że ich dobroć została zinterpretowana jako słabość, że ich dostępność została postrzegana jako obowiązek, że ich opiekuńcza natura została przyjęta jako coś oczywistego, a nie jako dar, którym naprawdę jest. Pamiętam byka, który przez lata pomagał przyjacielowi finansowo, emocjonalnie, praktycznie. Zawsze, gdy przyjaciel potrzebował, był tam. Aż do dnia, gdy sam przechodził trudności i gdy poprosił o pomoc, przyjaciel po prostu zniknął. Odkrycie, że cała ta przyjaźń była jednostronna, złamało coś fundamentalnego w nim. Manipulowanie hojnością byka jest szczególnie bolesne, bo potrzebują dużo czasu, aby zdać sobie sprawę, że to się dzieje. Ich naturalna tendencja to dawanie korzyści wątpliwości, zakładanie, że ludzie przechodzą trudności, wiara, że wzajemność w końcu przyjdzie. Gdy w końcu budzą się do rzeczywistości manipulacji, rana jest już zbyt głęboka, by się zagoić. Nie stają się ludźmi goryczy czy zamkniętymi z dnia na dzień, ale rozwijają wewnętrzny system ochrony, który nigdy więcej nie pozwala ci ponownie uzyskać dostępu do tej bezwarunkowej hojności. Możesz nadal być traktowany uprzejmie, ale nigdy już nie otrzymasz tej emocjonalnej obfitości, która kiedyś była dostępna. Okrutna ironia polega na tym, że manipulując hojnością byka, niszczysz dokładnie to, co najbardziej cię w tej osobie pociągnęło.
Ta dająca natura, ta emocjonalna dostępność, ta zdolność sprawiania, że czujesz się wyjątkowo i zadbany, wszystko to się wycofuje, gdy zdają sobie sprawę, że zostało zinterpretowane jako słabość. Uczą się boleśnie rozróżniać między ludźmi, którzy doceniają ich hojność, a ludźmi, którzy ją po prostu wykorzystują. A gdy już zostaniesz skatalogowany w drugiej grupie, nie ma powrotu. Możesz się zmienić, możesz próbować pokazać, że teraz cenisz to, co oferują, ale zawsze będzie za późno. Rana staje się jeszcze głębsza, gdy zdają sobie sprawę, że stracili część swojej emocjonalnej spontaniczności z twojego powodu. Że teraz muszą kalkulować przed pomocą, nie ufać przed dawaniem, chronić się przed kochaniem. Nie tylko ich skrzywdziłeś, zmusiłeś ich do stania się bardziej ostrożną i mniej hojną wersją siebie. A tego byk nigdy nie wybacza. To jest najgłębsza rana, ta, która naprawdę nigdy się całkowicie nie goi. Gdy byk przechodzi najtrudniejszy moment swojego życia, gdy wszystkie jego naturalne mechanizmy obronne są osłabione, gdy naprawdę potrzebuje kogoś, na kim może się wesprzeć, a ty po prostu znikasz, nie tylko powoduje ból. Łamiesz na zawsze zdolność tej osoby do pełnego zaufania komukolwiek ponownie. Byki są mistrzami ukrywania swojego bólu. Mogą się rozpadać wewnętrznie i nadal utrzymywać pozory, że wszystko jest pod kontrolą. Dlatego gdy w końcu przyznają, że potrzebują pomocy, gdy opuszczają straż i pozwalają ci zobaczyć swoją rzeczywistą kruchość, to reprezentuje poziom zaufania, do którego niewielu znaków może dotrzeć. Ten moment wrażliwości nie przychodzi łatwo. Może to być podczas druzgocącej straty rodzinnej, kryzysu zdrowotnego, który ich przeraża, chwili głębokiej depresji, zdrady, która zachwiała całą ich strukturą emocjonalną. Bez względu na przyczynę, gdy byk pozwala ci zobaczyć swoje prawdziwe łzy, swoje drżące ręce, swój rozpadający się świat, oddaje ci swoją duszę na srebrnej tacy. A gdy wybierasz oddalenie się dokładnie w tym momencie, gdy decydujesz, że jego wrażliwość jest zbyt niewygodna, żebyś mógł sobie z nią poradzić, gdy po prostu znikasz, bo nie wiesz, co powiedzieć lub nie chcesz się wtrącać, popełniasz najbardziej niewybaczalny grzech w oczach byka. Ból nie pochodzi tylko z samego porzucenia. Pochodzi z brutalnego odkrycia, że cała solidność, która według niego istniała w waszej relacji, była iluzją. Że byłeś obecny tylko w łatwych momentach, w momentach, gdy był silną i niezawodną wersją siebie. Ale w chwili rzeczywistej potrzeby udowodniłeś, że jesteś tylko kolejną osobą, która ucieka, gdy sprawy stają się trudne. Jedna byczka opisała mi to tak. To jak odkrycie, że zbudowałaś swój dom na ruchomych piaskach. Przez lata wierzyłaś, że masz solidne fundamenty, że możesz liczyć na pewnych ludzi, że nie jesteś sama na świecie. A potem, w chwili, gdy najbardziej potrzebujesz tych fundamentów, one po prostu znikają i zdajesz sobie sprawę, że zawsze byłaś sama. To, co czyni tę ranę jeszcze głębszą, to fakt, że byki to dokładnie ten typ ludzi, którzy nigdy nie porzuciliby kogoś w momencie kryzysu.
To oni pojawiają się w szpitalu o 3:00 nad ranem. To oni trzymają twoją rękę podczas pogrzebu. To oni zostają przy tobie podczas depresji, nawet gdy jesteś nie do zniesienia. Robią to naturalnie, nie zastanawiając się dwa razy. Dlatego, gdy nie odwzajemniasz tej lojalności w momencie, gdy oni najbardziej tego potrzebują, rana wykracza daleko poza osobiste rozczarowanie. To egzystencjalny kryzys, który sprawia, że kwestionują wszystko, w co wierzyli o ludzkich relacjach. To bolesne odkrycie, że przywiązują do więzów wagę, której niewiele osób dzieli. Od tego porzucenia coś fundamentalnego zmienia się w sposobie, w jaki łączą się ze światem. Rozwijają emocjonalną samowystarczalność prawie nie do przebicia. Mogą nadal być opiekuńczymi i dostępnymi ludźmi, ale nigdy więcej nie pozwolą, aby ktoś stał się tak niezbędny, że jego porzucenie może wyrządzić tyle szkody. Możesz próbować wrócić później, gdy kryzys minie. Możesz próbować wyjaśnić swoje powody. Możesz nawet przeprosić szczerze. Ale zawsze będzie za późno. Bo w momencie, gdy najbardziej cię potrzebowali, a ciebie nie było, nauczyli się nigdy więcej naprawdę nie potrzebować nikogo. A z tej lekcji nie ma odwrotu. Jeśli dotarłeś aż tutaj i rozpoznałeś siebie w niektórych z tych ran, wiedz, że nie jesteś sam. Dusza byka nosi te bóle z cichą godnością, której niewielu potrafi dostrzec. Nauczyliście się przekształcać każde rozczarowanie w mądrość, każde porzucenie w samowystarczalność, każdą zdradę w bardziej wyostrzony osąd. Ale chcę, żebyś wiedział o czymś fundamentalnym. Twoja wartość nie zależy od tego, jak doskonały jesteś w wybaczaniu. Nie zależy od twojej zdolności do zapominania krzywd czy utrzymywania relacji, które czynią ci źle. Czasem niewybaczanie to najzdrowszy sposób ochrony siebie, uhonorowania własnej godności, ustanowienia granic, które powinny być szanowane od samego początku. Dla tych, którzy kochają byka i rozpoznali niektóre ze swoich błędów na tych stronach, nadal jest nadzieja. Chociaż te rany są głębokie, natura byka niesie też ogromną zdolność do doceniania prawdziwych zmian. Nie oczekuj, że zapomną, ale wiedz, że mogą nauczyć się ponownie ufać, jeśli zobaczą rzeczywistą konsystencję w twoich działaniach. Wybaczenie byka nie wymazuje przeszłości, ale może zbudować inną przyszłość. Jeśli ta treść poruszyła twoją duszę w jakikolwiek sposób, subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i, co najważniejsze, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoje słowa mogą być dokładnie tym, co inny byk potrzebuje dziś przeczytać, żeby poczuć się zrozumiany. Do następnego filmu i pamiętaj, twoja wrażliwość to twoja siła, nie słabość.